Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać moje pet shopowe marzenia, <clears throat> które się już spełniły, ale Wam ich nie pokazywałam. One się już spełniły dość dawno, ale teraz Wam je pokazuję. Dobrze, a więc zaczynajmy. Pierwszym moim marzeniem pet shopowym był pierwszy pet shop, obojętnie jaki, po prostu jakiś pierwszy pet shop, bo żeby zacząć je kolekcjonować, to przecież musiałam mieć pierwszego pet shopa. Więc ja marzyłam o obojętnie jakim pierwszym pet shopie. A jest im świnka. <clears throat> To było moje największe marzenie, żeby dostać pierwszego pet shopa i dostałam takiego ślicznego pet shopa od mamy. Śliczny jest, nie ma znaku oryginalności LPS. Nazywa się Kopytka, choć wszyscy mówią, że to dziewczynka. Dobrze, a więc teraz idziemy dalej. Nie pokazuję Wam w kolejności, jak o nich marzyłam, ale o tym marzyłam najbardziej. Dobrze, kolejnym moim pet shopem, który był marzeniem, jest taki oto wielorybek. Jest śliczny i nazywa się Tłustosławek, bo mój tata napisał bajkę o rekinku zębatku i tam miał takiego taki rekinek miał takiego przyjaciela Tłustosławka, właśnie wielorybka. To na cześć tej bajki go tak nazwałam. I tutaj ma taką wesolutką rozgwiazdę naklejoną. W ogóle jest cały taki śliczny, więc Tłustosławka kładziemy obok. Kolejny to... Może pokażę... O! Ariel, tak się nazywa, Arielka, bo jest taka bajka o takiej syrence i myślę, że do jej pasuje. Jest bardzo ładna. Ja marzyłam o innym koniku, takim bardzo kolorowym, ale to jest po prostu prześliczny. To jest konik morski, Arielka. Marzyłam w ogóle o jakimś koniku morskim, najbardziej o takim bardzo kolorowym, z którego była ta... No, jak to się nazywa? Pocztówka, tak, pocztówka. No, ale zdobyłam tego i też bardzo go lubię. Kolejnym moje marzenie to taki oto kangurek, który był w tubie razem z tym wielorybkiem i do tego była jeszcze taka pszczółka, ale to nie w tym odcinku. Jest bardzo śliczna i wymyśliłam, że ona chciałaby zostać w przyszłości modelką, bo jest taka śliczna, taka wesoła. Tu ma znak oryginalności LPS w fajnym miejscu, a ona ma tu, Tłustosławek tu, no jak wszystkie jak na razie mają granatowe. No a jak już mówiłam, świnka nie ma. Dobra, niech już co i tak. Taka śliczna. Ona ma na imię Lili. Ja kiedyś dawałam każdym moim ketchupom, które były dziewczyną, na imię Lili. Nie wiem czemu, podobało mi się bardzo to imię. Teraz też mi się podoba, ale jakoś się tak bardzo jak kiedyś. Teraz mi się bardzo najbardziej podoba Kamila, już nie Julia. O Jezu.
Dobrze, kolejny pet shop to ten kangurek. Właśnie ten kangurek był moim marzeniem, ale dostałam też go. I tak go postanowiłam pokazać, bo to jest ten sam kształt, co ten kangurek. Ona się nazywa Kamila. Tutaj ma taki wystający języczek i tu ma znak oryginalności, jest też w fajnym miejscu. Ona wymyśliła, że jest jej siostrą i że chciałaby zostać w przyszłości jakoś tam, która uprawia sport, prawda? Nie wiem, czemu tak mi się wymyśliło. I dobrze, kolejny pet shop to już z tej nowej trzeciej generacji, czyli taka oto świnka morska. Już widzę, że mi bateria siada, to muszę się sprężyć. Ona tu ma taką łatkę kwiatuszkową, no śliczna, była już o niej mowa. Taki ma znak oryginalności LPS jak kartykę z takimi gwiazdkami trzema. Mniejsza, większa, średnia, no. Taka granatowa jak prawie każde z tych pet shopów, oprócz tej on nie ma. Wszystkie inne mają granatowe znaki i bardzo o niej marzyłam. On ma na imię Zdzisiu. Ma taki fajny, duży nosek pomarańczowy. Prawda? To świnka morska. Ja w ogóle bardzo chciałam mieć świnkę morską pet shopową. Więc to wszystkie moje marzenia pet shopowe. To na tyle w dzisiejszym filmiku. Niestety musimy się żegnać. Cześć!